I pragniemy wolnej Europy z wolną Ukrainą. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, mam nadzieję, że mnie słychać, moi Państwo. Przyznam się szczerze, że mam wielką tremę, nie wiem, nie potrafiłem do końca dzisiaj zebrać myśli, bo pewnie tak jak Państwo śledziłem telewizję, patrzyłem na to, co się dzieje. Moi Państwo, wojna, napaść, agresja. To straszne słowa. Słowa, które mają straszny ciężar. Śmierć, zbrodnia, krew, łzy, strach, cierpienie niewinnych ludzi, tragedie rodzin, płaczące dzieci. Tym jest wojna. Czym zawiniła Ukraina? Co takiego złego i strasznego zrobili mieszkańcy Ukrainy? Czym zawinili niewinni ludzie? Czym zawiniły dzieci? Mieli jedno i mają dalej jedno pragnienie. Żyć w wolnym, suwerennym, niepodległym państwie. Czy to jest dużo? Putin to zbrodniarz. Putin to morderca. Chory człowiek, który tak jak Hitler nie kocha nikogo. Dla własnej szalonej ambicji morduje niewinnych. Putin przypomniał dziś światu, że są jeszcze na świecie bezwzględni mordercy, dyktatorzy. Że oni nie wyginęli i dalej są i dążą do zniszczenia pokoju na świecie. Dziś Europa obudziła się inna. Już nigdy nie będzie taka sama. Każdy, kto myśli, to wie, że 24 lutego 2022 roku to koniec czasu pokoju dla Europy. Mam przeświadczenie, a nawet jestem pewny, że to, że dziś tutaj jesteśmy, jest również ważne dla nas. Jest to również w interesie całej Europy i całego świata. Wiem, że na Ukrainie się nie skończy. Najpierw była Gruzja, Krym, Donieck, teraz Ukraina, potem kraje nadbałtyckie, Polska. Kiedy ten szalony człowiek się zatrzyma? Kto go zatrzyma?
Bardzo mocno chciałbym wierzyć w to, że Ukraina nie będzie dzisiaj sama. Brak reakcji, bierność to będzie największa zbrodnia Europy i świata. Rosję należy bezwzględnie jak najszybciej wykluczyć ze społeczności świata. Z wszelkich organizacji, rynków, całego systemu bankowego, ruchu międzynarodowego. Trzeba powiedzieć stanowczo won i jeszcze raz won. Zamknąć niebo dla rosyjskich linii lotniczych. Zamknąć drogi dla rosyjskiego eksportu. Zamknąć granice Unii nie dla posłów, nie dla Putina, dla wszystkich Rosjan. Niech nie mają możliwości wyjeżdżać na wakacje do Paryża, na Wyspy Greckie czy do Wenecji. Byłem pewny, że w XXI wieku już nigdy nie będziemy rozwiązywać w ten sposób jakichkolwiek problemów. Jak się myliłem, jaki byłem naiwny. Jeden mały, szalony człowiek zatrzymał cały świat. Dziś cały świat stoi w miejscu i patrzy na zbrodnię, która dzieje się na narodzie Ukrainy. Dlatego jestem przekonany, że nie ma zgody na zajęcie przez Rosję nawet centymetra ukraińskiej ziemi. Dla nas w Zielonej Górze, a jestem pewny, że dla wszystkich mieszkańców naszego miasta, zbrodnicza napaść na Ukrainę jest nie do zaakceptowania. Jest czymś, czego nie potrafimy zrozumieć. Ale my możemy też coś zrobić. Też możemy dorzucić swoją cegiełkę. Nie tylko stojąc dzisiaj tutaj i wspierając Ukrainę, ale realnie im pomagając. Ja jako prezydent Zielonej Góry rozmawiałem ze swoim przyjacielem, prezydentem Iwano-Frankowska, wysłał nam wykaz tego, co potrzebuje. I my mu to wyślemy, bo Ukraina nie może zostać sama i nigdy nie zostanie. Dziękuję bardzo.
Pan Janusz Kubicki.
Partnerskie. Wyrażam wielką, głęboką wdzięczność za Wasze wsparcie.
Mają prawo do suwerennego państwa i my będziemy w tym im pomagać. To nie może być tak, że Putin sobie wymyśli i robi jakieś działania zbrojne, że powoduje wojnę. Temu się trzeba przeciwstawiać i my się przeciwstawiamy. Mam nadzieję, że wszyscy się przeciwstawiamy. Ja i jak myślę, że większość z nas tutaj zgromadzonych urodziliśmy się już po wojnie.
I myślałem, że nigdy nie dożyję tych czasów, że w Europie znowuż będzie konflikt zbrojny, że będzie wojna. Szanowni Państwo, pan prezydent wymieniał tutaj rzeczy, które trzeba zrobić dla Ukrainy. Ja do tego wszystkiego dodam jeszcze, że zróbmy wszystko i oddziaływujmy na decydentów, oddziaływujmy na polityków, żeby konsekwencje, żeby te sankcje i inne działania były jak najbardziej dotkliwe dla Rosji, dla Putina, bo tylko w taki sposób możemy go złamać.
To jest nasza polska i europejska powinność i cywilizacyjna tradycja. Powinność bycia solidarnymi z potrzebującymi. Ale musimy też pamiętać, że dzisiaj Ukraińcy walczą nie tylko o swoją ojczyznę. Oni walczą o przyszły kształt Europy i świata. Od przebiegu i wyniku tej wojny zależeć będzie, co Putin zrobi później, czy i gdzie się zatrzyma. Urodziłem się 4 lata po zakończeniu wojny, więc pamiętam te czasy powojenne, te czasy odbudowy, te czasy biedy, te czasy wysiłku. Wszystko to pamiętam, dlatego też
Organizowany jest dzisiaj właśnie wiec poparcia dla Ukrainy. Wiedziałem, że muszę tutaj być razem z wami, razem z moimi znajomymi, z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy. Bo my, Polacy, doskonale wiemy, co oznacza utrata niepodległości.